Dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami już w wakacje. Prawda, że nie wiadomo kiedy po prostu ten czas przeleciał i mamy lipiec. A w lipcu możemy troszkę odpocząć, ponieważ wszystko w ogrodach sobie rośnie. Nie ma tyle prac pielęgnacyjnych co na wiosnę, ale to nie znaczy, że możemy spuszczać nasze rośliny z oka. Było o ogórkach, a jeśli nie wiecie gdzie, to link znajdziecie tutaj do góry. Dlatego dzisiaj coś dla amatorów pomidorów. Wszyscy poświęcamy im na pewno mnóstwo uwagi, mnóstwo pielęgnacji, dlatego zobaczcie, co warto przy pomidorach na początku lata zrobić. Ja co roku stosuję 5 zasad zdrowych pomidorów. Film na ten temat znajdziecie tutaj w linku, jak i w opisie filmu na dole. Wrzucę Wam wszystkie linki. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to pierwszą, najważniejszą rzeczą jest palikowanie albo podwiązywanie na sznurki, ponieważ krzaki ciężkie od owoców, które będą dojrzewać, a tych owoców będzie sukcesywnie przybywać, zaczną się uginać, kłaść po ziemi i w ogóle mogą się połamać. Leżący na ziemi pomidor to jest pierwsza droga do wszystkich chorób grzybowych, ponieważ duża część chorób rozwija się właśnie od ziemi. Palikowanie to nie jest żadna sztuka, po prostu trzeba wbić dosyć duże paliki. Ja do podpierania pomidorów wykorzystuję takie tyczki. Kiedyś zakupiłam kilkanaście takich tyczek właśnie gotowych i one mi już służą kilka lat. Ten pomidor na razie tutaj się trzyma, a za chwilkę będziemy go podwiązywać. Albo jeśli nie macie takich długich, długich palików, to dobrym rozwiązaniem jest również je przywiązać na sznurki. Ja na przykład w zeszłym roku miałam taką sytuację, że krzaki porosły tak duże, że paliki po prostu nie wytrzymywały już pod naporem tych owoców i tak musiałam wiązać na sznurki po prostu do tunelu, żeby te rośliny jakoś się trzymały w pionie. Pomidory do palików przywiązujemy. Najlepszy sznurek do przywiązywania pomidorów to jest taki wędliniarski, czyli on jest z takich naturalnych materiałów, taki do wiązania kiełbasek. Bo musicie zwrócić uwagę na to, że pomidory do palików muszą być przywiązane na ósemki, tak żeby sznurek po prostu nie ranił łodygi, nie dotykał tej łodygi. Również dobrym pomysłem jest na przykład przywiązywanie pomidorów do palików przy pomocy materiału. I tutaj jest już pełna dowolność, czyli możecie na przykład sobie pociąć jakieś stare koszulki, które już są do wyrzucenia, lub na przykład kawałki firanki, I tym po prostu przywiązywać pomidory do palików. One są zdecydowanie delikatniejsze. Natomiast jeśli wiążecie pomidory na sznurki już do tunelu czy do szklarni, podwiązujecie je do góry, no to to jest taka analogiczna sytuacja jak w przypadku ogórków, czyli po prostu musicie mieć jakiś punkt zaczepienia na górze, czy to stelaż, czy to rozciągnięte sznurki. I tak samo po prostu podwiązujemy pod parę liści do góry. Oczywiście w dalszym ciągu pilnujemy i usuwamy wilki. Wilki to są pędy, które wytwarzają się pomiędzy łodygą główną a liśćmi i po prostu pozostawione zaczną się rozrastać i tworzyć dodatkowe pędy, na których będą owocować. Z zasady nie prowadzimy pomidorów w tunelach i szklarniach na więcej pędów niż dwa. Na bieżąco usuwamy też kładące się po ziemi liście. Ja wiem, że tutaj ta metoda ma zwolenników i przeciwników. Niektórzy liście po prostu zostawiają. Ja usuwam dolne liście. Przede wszystkim te, które kładą się po ziemi, bo tak jak już wspominałam Wam wcześniej, po to, aby unikać chorób. Kolejnym krokiem, kiedy już na krzakach są zawiązane grona, usuwam liście do tego grona, tak żeby po prostu pomidory rosnące na krzakach miały przewiew i duży dostęp do światła. Z usuwaniem tych liści to chodzi o to, aby krzaki miały przewiew. No bo jeśli mamy pomidory posadzone w miarę gęsto i one mają dużo tych liści, wszystko jest takie ściśnięte. Do tego jeszcze dojdą te pomidory, które gdzieś tam to słońce muszą łapać między tymi krzakami. Mamy to wtedy taką sytuację, że te rośliny nie mają czym oddychać, po prostu tam się robi za gęsto. Od wietrzenia możemy dojść do oprysków na różne choroby, przede wszystkim na szarą pleśń i zarazę ziemniaczaną. To są takie dwie choroby najczęściej spotykane, które potrafią nam wykończyć krzaki dosłownie w parę dni. I tutaj powtórzę to samo, co w przypadku ogórków. Pomidory nie lubią lania po liściach, nie lubią być zmoczone. Także opryski nie wydają mi się dobrym pomysłem, takie profilaktyczne. Zwłaszcza, że jeśli choroba już się pojawi, to opryski właśnie jakieś z mleka, z jodyny, z gnojówki z pokrzywy i z innych takich naturalnych preparatów już nam nie bardzo pomogą, ponieważ one mają raczej zadanie profilaktyczne. O tym, że można wtedy zastosować opryski chemiczne, to nawet już nie będę mówić, bo zakładam, że większość z Was w ogrodach przydomowych czy na działkach po prostu stawia na naturalne metody, naturalne produkty i po chemię nie sięga. Tak więc moczenie liści nie jest dobrym pomysłem. Tyczy się to również podlewania. Nie róbmy takich rzeczy, że wchodzimy do tunelu, do szklarni i po prostu lejemy z węża, gdzie popadnie. Lejemy zawsze w korzeń. Oczywiście idealnie. To jest woda ciepła, odstana na słońcu. Najlepiej jeszcze deszczówka, po prostu w ilości takiej średnio 5 litrów na krzak, raz na 3 dni. Ja do pomidorów mam podłączone nawadnianie kropelkowe i jestem z tego rozwiązania bardzo zadowolona. Takie podlewanie kropelkowe uruchamiam właśnie w zależności od tego, jak jest na dworze, bo jeśli jest tak gorąco jak teraz, to te pomidory będą potrzebowały już tej wody po 2, maksymalnie 3 dniach. Ale kiedy na dworze jest wilgotno, kiedy padają deszcze, no to podlewanie tunelów może nawet być co 4-5 dni, w zależności wszystko od tego, jak wcześniej ta gleba była nawodniona. Bo nie chodzi o to, żeby po prostu zlewać ziemię po wierzchu, tylko o to, żeby ta woda doszła do korzenia. Kolejną bardzo ważną rzeczą, o której musimy pamiętać teraz na początku lata, kiedy pomidory zawiązują owoce, kiedy te owoce są jeszcze zielone, no to oczywiście jest dokarmianie. Musimy dać im regularnie jeść, ponieważ są strasznymi żarłokami. No i oczywiście najlepiej, żeby to były nawozy zawierające w składzie dużo potasu. I tutaj z naturalnych metod mamy na przykład gnojówkę z żywokostu. Ale jeśli nie macie dostępu do żywokostu, bądź jeśli nie chcecie się bawić w przygotowywanie takich gnojówek, no to możecie sięgnąć po naturalne nawozy do pomidorów, takie sklepowe. Bardzo dobrym, naturalnym rozwiązaniem, który ja najczęściej stosuję, jest po prostu przygotowanie sobie takiej mieszanki obornika granulowanego rozpuszczonego w ciepłej wodzie. I to zostawiam powiedzmy tak na te przynajmniej 24 godziny, aż ten obornik granulowany dobrze się rozpuści w tej całej wodzie. I tym podlewam rośliny. Podlewam tak pomidory, dynie, kapusty, wszystkie te rośliny, które są żarłoczne. Jeśli film Wam się podobał, jeśli był dla Was pomocny, to tradycyjnie zostawiajcie komentarze, zostawiajcie kciuki w górę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.